W niedzielę wieczorem w katedrze koszalińskiej Szymon Hołownia, mówiąc o Kościele w czasie rozmowy, dyskusji, powiedział w pewnym momencie takie zdanie. Pomodliłeś się za sąsiada, za swoją siostrę, brata. A potem mówił, jak go Pan Bóg pogonił gdzieś tam w środek Afryki, odnalazł dzieci, pomaga im, robi wszystko, żeby mogły żyć inaczej. Wracając do domu, a potem w domu, myślałem, jak to się dzieje w człowieku. I w poniedziałek rano poszedłem do kaplicy, wziąłem czytania i w pierwszym liście do Kolosan, w drugim rozdziale znalazłem takie słowa. Chcę bowiem, abyście wiedzieli, jak wielką walkę toczę za was, za tych, którzy są w Laodycei, za tych, którzy nie widzieli mnie osobiście. Niech ich serca doznają pociechy, aby zjednoczeni w miłości doszli do całej bogatej pełni zrozumienia, do poznania tajemnicy Boga. I siedząc w kaplicy pomyślałem, tu jest klucz. I przypomniało mi się, że trzeba by patrzeć właśnie w taki sposób. Bóg ma niesamowity pomysł. Każdy z ludzi jest prowadzony w sposób niepowtarzalny. Bóg jest naprawdę pomysłowy. Każdy ma własną ścieżkę. I wtedy wróciły mi słowa Ojca Świętego Franciszka z Rio, który mówił do młodych: wiara to jest jak rewolucja kopernikańska. Wszystko się zmienia, a przede wszystkim wyprowadza Bóg z naszego centrum, egocentrum. Tam wchodzi Bóg, zaraz za nim idzie człowiek. I ja tak czasem to żartobliwie albo i bardzo poważnie nazywam, wtedy w człowieku pojawia się człowiek. A teraz zaproszenie. Chcę was zaprosić do Skrzatusza na 14. Chcę was zaprosić na 15 na pielgrzymkę, jeżeli ktoś nie może 14. Ale chcę was zaprosić dlatego, że na pielgrzymkę jadą poszukiwacze, poszukujący Boga. Ja też jadę tam go szukać. Chcę tam doświadczyć przez Maryję tego, który jest dawcą miłości. I chcę doświadczyć pięknego Kościoła. Zapraszam was na lekcję wiary. Do zobaczenia w Skrzatuszu.